Tekst manny na dwudziestego piątego sierpnia. Wiemy, iż gdy się On objawi, podobni mu będziemy, albowiem ujrzymy go takim, jakim jest. Pierwszy Jana rozdział trzeci werset drugi. Komentarz parauzyjny. Niech nadzieja, że wkrótce doznamy przemiany w zmartwychwstaniu i staniemy się tacy, jakim jest nasz drogi Zbawiciel, ujrzymy go takim, jakim jest, i dostąpimy z nim chwały w wielkiej Epifanei, czyli zajaśnieniu synów Bożych w chwale Królestwa, napełnia nas entuzjazmem. Niech ożywia nasze serce, rozwiązuje nasz język oraz wzmacnia do wszystkich obowiązków, przywilejów i sposobności, by służyć naszemu Mistrzowi i domownikom wiary. Jeśli nadzieja ta była kotwicą dla ludu Pana przez tyle stuleci, o ile więcej znaczy dla nas, którzy żyjemy teraz w czasie Jego obecności i oczekujemy Jego pełnej apokalipsis, Jego objawienia się w chwale Królestwa. Reprint numer trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden. Komentarz epifaniczny. Przez objawienie się Chrystusa rozumiemy Jego ujawnienie się światu, co nastąpi poprzez utrapienia czasu ucisku. Otrzymaliśmy więc zapewnienie, że zanim ucisk zupełnie się skończy, cały Kościół zostanie uwielbiony ze swym Panem. Ich objawienie się z Nim nie nastąpi w ciele, tak jak Jego objawienie się nie będzie w ciele. Członkowie Kościoła dostępują takiego zmartwychwstania, jakiego dostąpił On, są przemieniani ze skazitelności do nieskazitelności, ze śmiertelności do nieśmiertelności, z człowieczeństwa do boskości. W tym chwalebnym stanie widzą Go i są tacy jak On, jak również są razem z Nim. Możemy być zadowoleni z obecnych niesprzyjających warunków, mając perspektywy Królestwa przed stęsknionym wzrokiem. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Psalm szesnasty werset jedenasty. Oznajmisz mi drogę żywota, obfitość wesela jest przed obliczem Twojem, rozkoszy po prawicy Twojej aż na wieki. Psalm siedemnasty werset piętnasty. Ale ja w sprawiedliwości oglądam oblicze Twoje, gdy się ocucę, nasycony będę obrazem obliczności Twojej. Ewangelia Mateusza rozdział piąty werset ósmy. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądają. Rozdział ósmy werset jedenasty. A powiadam wam, iż wiele ich od wschodu i od zachodu słońca przyjdzie, a usiądą za stołem z Abrahamem i z Izakiem i z Jakubem w Królestwie Niebieskiem.
Pierwszy Koryntów rozdział trzynasty werset dwunasty, albowiem teraz widzimy przez zwierciadło i niby w zagadce, ale na on czas twarzą w twarz, teraz poznaję po części, ale na on czas poznam, jakom i poznany jest. Rzymian rozdział ósmy werset dwudziesty dziewiąty, albowiem, które on przejrzał, te też przenaznaczył, aby byli przypodobani obrazowi Syna Jego, żeby on był pierworodnym między wieloma braćmi. Pierwszy Koryntów rozdział piętnasty werset czterdziesty dziewiąty, a jakośmy nosili wyobrażenie ziemskiego, tak też będziemy nosili wyobrażenie niebieskiego. Filipensów rozdział trzeci werset dwudziesty pierwszy, który przemieni ciało nasze podłe, aby się podobne stało chwalebnemu ciału Jego, według skutecznej mocy, którą też wszystkie rzeczy sobie podbić może. Kolosensów rozdział trzeci werset czwarty, ale gdy się Chrystus, On żywot nasz, pokaże, wtedy i wy z Nim okażecie się w chwale. Drugi Piotra rozdział pierwszy werset czwarty, przez co bardzo wielkie i kosztowne obietnice nam są darowane, abyście się przez nie stali uczestnikami boskiego przyrodzenia, uszedłszy skażenia tego, które jest na świecie w pożądliwościach. Pieśni dziewięćdziesiąt dwa, siedem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa, sto pięć. Wiersze Brzasku, dwieście czterdzieści dwa, Świat się postarzał. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Pytania, jak ta nadzieja wpłynęła na mnie w tym tygodniu? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.